Cześć kochani, to znowu ja. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi dwiema ostatnimi pracami, bardzo, jak widać, kolorowymi, co dla mnie jest w pewnym sensie nowością. Mówiłam o tym ostatnio na filmiku, w którym pokazywałam to kolorowe folio z papieru w piątku 13, P13 aktualnie, że właśnie zaczęłam więcej bawić się kolorami i że ta zabawa mi się spodobała. No i te dwie prace są na to dowodem. Są one wykonane obie z tej samej kolekcji. Jest to kolekcja, już Wam pokazuję, to są moje pozostałości tej kolekcji, Butterfly Meadow od ScrapBoys. Tutaj miałam całą dużą kolekcję i całą małą. Wygrałam w jakimś wyzwaniu. Nie, sorry, wygrałam u chłopaków na profilu, jak była prezentacja właśnie tych kolekcji. O, Wam pokażę okładkę. Jeżeli jeszcze ktoś nie wie, Butterfly Meadow to jest kolekcja zeszłoroczna, ale ja dopiero w tym roku po nią sięgnęłam, bo mimo, że ona mi się strasznie podobała, bo jest naprawdę, te kolory są pięknie dobrane, wszystko jest tak super ze sobą tutaj skomponowane i ona jest taka radosna, pozytywna, to ja się bałam kolorów. A w tym roku nastąpił jakiś przełom, może przez to, że mam już dosyć tej szarej rzeczywistości covidowej i tak dalej, że właśnie zaczęłam więcej sięgać po kolory i bardzo mi się to podoba. Tak więc te prace powstały właśnie z kolekcji Butterfly Meadow i już Wam pokazuję. Zaczniemy może od karteczki, żeby nas tam ten motylek nie rozpraszał. Jest to karteczka, która jest w pewnym sensie moją wizją Pani Wiosny. Powiem Wam szczerze, że inspiracja do zrobienia tej kartki była dosyć zagmatwana. Właściwie to najpierw cały wieczór myślałam o tym, że strasznie bym chciała stworzyć kartkę w odcieniach brązu i niebieskiego. Jakoś tak, nie wiem, zaczęło to za mną chodzić. Ja tak mam, że czasami wtedy całą noc nie śpię, słuchajcie, bo ja sobie po prostu wyobrażam, jak to będę robiła. I tak strasznie już chcę to zrobić. Więc tutaj sięgnęłam właśnie po ten arkusz niebieski, najbardziej stonowany chyba z całej kolekcji. I dopiero potem, w trakcie robienia, Przypomniało mi się, że jakiś czas temu w Magicznym Kociołku wygrałam takie piękne tekturki, między innymi właśnie tą tekturkę. To są tekturki z serii chyba Boginie. To jest akurat miłość. Słuchajcie, tak jakoś to trafiło, bo ja zapomniałam w ogóle, że to jest miłość, tylko dopiero później, jak już zrobiłam kartkę, to sobie sprawdziłam, że to jest właśnie miłość. I tak sobie myślę, że przecież miłość i wiosna, słuchajcie, to jest no jedno i to samo, nie? Miłość jest jednak taką wiosną dla serca. A że ja jestem zakochana szczęśliwie od parunastu lat, więc chyba dlatego wybrałam podświadomie może akurat tą boginię. No i tak właśnie sobie skomponowałam z tą tekturką. No i idąc dalej, z potrzeby chwili tą tekturkę pokolorowałam. I tutaj właśnie ja się stresowałam strasznie, jak miałam pokazać tą pracę, bo ja już ją pokazywałam w grupie właśnie Magicznego Kociołka, u mnie na Facebooku, na blogu też jest wpis, który możecie dokładnie tą kartkę sobie zobaczyć. Ja się stresowałam, bo ja nie umiem kolorować. Ja nie koloruję ani stempli, ani tekturek właściwie nie koloruję. Nie umiem tak pięknie pocieniować, zblendować, jak to dziewczyny robią. Ja to pokolorowałam po prostu po swojemu. Ale wydaje mi się, że mimo iż to jest może trochę jednowymiarowe, chociaż tutaj glossy się starałam trochę nadać głębi miejscami, to wydaje mi się, że to nie wyszło najgorzej, no. Fajnie to wygląda chyba. Fajnie się dopasowało do kolorystyki tej kartki. I myślę, że no nie popsułam tego chyba. Nie jest źle. Pokolorowałam markerami. Mam to szczęście, że moja najstarsza pociecha uwielbia rysować i właśnie koloruje markerami. I ja sobie od niej pożyczyłam te markery. Pożyczam sobie w ogóle czasem. No. Ale wracając do kompozycji kartki, to jest ona tylko z tego jednego arkusza skomponowana. Tutaj jak widać są trzy warstwy. Oczywiście niektóre są podniesione. I tutaj jest coś nowego, bo oprócz tego, że potuszowałam brzegi, to jeszcze pociągnęłam je woskiem. Woskiem Sea Art, to jest chyba miedziany albo brąz. Fajnie, też mi się wydaje, że fajny efekt to taki dało. Może to widać miejscami. No i oprócz panienki, która jest ułożona tutaj na takiej kompozycji też wyciętej z tego arkusza, to są kwiaty wycięte z arkusza. Jest ta tekturka i tutaj dookoła stworzyłam taką kompozycję. I tutaj też kolejne przełamanie moich wewnętrznych barier, to jest kwiat z foamiranu, który sama zrobiłam. Miałam gdzieś kiedyś właśnie wycięte od kogoś takie płatki i ja sobie, ten chyba akurat był gotowy, a ten spod spodu, to ja już sobie odrysowałam wykałaczką i wycięłam nożyczkami małymi. Także długo walczyłam z tym, ciągle się użalałam nad tym, że ja nie mam maszynki, ja nie mogę robić kwiatków. W końcu zmotywowana między innymi przez Monię Bartosik, z profilu Scrap Monia i też przez Asię Szulik bardzo i też przez inne dziewczyny, przez Renię Chądzyńską zmotywowana, postanowiłam trochę więcej włożyć w to pracy, ale od czasu do czasu jednak chociaż zrobić ten kwiatek z foamiranu, bo one są naprawdę piękne i nie mając odpowiedniego kwiatka papierowego, a ja nie mam jakichś super mega zapasów, bo robię hobbystycznie, więc jakoś tam hurtowo się nie zaopatruję w to, to możemy sobie dopasować właśnie kwiatek z foamiranu i one w ogóle są takie lekkie. No nie jest może idealny, wiem. Chociaż ten kolor wyszedł całkiem spoko, może trochę tutaj mogłam go bardziej poskręcać, powykręcać, ale przecież każdy kwiatek może być inny. No i oprócz tego kwiatucha tu mamy różyczkę, tu mamy różyczki zielone, to są różyczki Promli Flowers, chyba dobrze mówię, ze sklepiku Gosi. No i cudowne gnieciuchy, w których jestem ostatnio zakochana. Te są piękne, to są z Scrapek Scrapbooking chyba sklepu? Chyba, jak się nie mylę. I to są też te gnieciuszki takie, ale w tych byłam zakochana, w tych jestem jeszcze bardziej. One mają zupełnie inną fakturę, są grubsze, bardziej pogięte. Już nie trzeba ich gnieść samemu, bo one są pogniecione już. O, to trzeba jednak trochę samemu ugnieść. No a to są Old Fashioned Ribbons oczywiście. Tu są listki i parę dodatków takich z tego bloku Mintay Papers Flora Book jedynki, tej całkiem pierwszej, bo tylko to mam. Czaję się na ten wielkanocny, ale no nie wiem, czy jeszcze jest sens w sumie. Zobaczę. No i mech, chrobotek, który uwielbiam w swoich pracach. Kupiłam go jakiś czas temu, na co mój mąż, zobaczywszy pudełka z takim beżowym właśnie i zielonym mchem, spojrzał na mnie i powiedział, ty kupujesz mech? Bo wiecie, my mieszkamy tuż koło lasu, ale oczywiście wiadomo, że mchu z lasu nie wolno brać. No ale mój mąż był bardzo zdziwiony, <laughs> że kupuję mech. No i tutaj dodałam te kuleczki, te paciorki z Actiona, które pokazywałam Wam w ostatnim filmiku zakupowym też. I znalazłam taki sposób właśnie, żeby ich użyć jako środek i tutaj powtykałam gdzieniegdzie. Myślę, że fajnie to wygląda. No i motylki to są też wycięte z właśnie kolekcji tej Butterfly Meadow i pociągnięte glossy. Tutaj jest napis tego, co najpiękniejsze, to jest Craft O'Clock i pod spodem kawałek koronki. I tak się prezentuje ta karteczka. Myślę, że całkiem fajnie wyszła. Mi się podoba. Druga praca to jest dekor na bazie HDF. To jest dekor na bazie HDF, na bazie motyla.
Tutaj widzicie, jest trochę brudny od gesso, bo wpadłam na to, żeby pogessować te brzegi dopiero jak już było klejone, no więc, ale to jest tył. Zresztą zrobiłam to dla siebie do kuchni, bo ja mam zielone ściany i sobie na belkę to przyczepię. Taki bardzo pozytywny dekor. I ten dekor to przeszedł dużo perypetii, dlatego że w początkowej wersji w miejscu tego zdjęcia była też taka tekturka jak na kartce, tylko że inna bogini to była. I ja sobie tak się, słuchajcie, rozuchwaliłam, że mówię, też sobie ją pokoloruję. Ale ona tak wyszła strasznie, że niestety, ale musiałam ją wyrzucić. No nie wyszło tym razem. <laughs> Więc nie dałam za wygraną, tylko wpadłam na pomysł, że użyję sobie ramki z Craftuli. To jest rameczka, pokolorowana zielonym markerem i pociągnięta glossy. I słuchajcie, w środek dałam zdjęcie. To zdjęcie ja sama zrobiłam. Ja sobie jakiś czas temu wywołałam trochę takich mniejszych zdjęć i trochę takich zdjęć właśnie przyrody. Jako że ja mieszkam w Borach Tucholskich, to ja dużo takich zdjęć robię. I tak te zdjęcia sobie na dysku są i są, a ja sobie stwierdziłam, że przecież można naprawdę fajnie ich użyć w pracach. Jeżeli nawet nie zrobić albumu, zastanowię się nad tym, ale na pewno na przykład w tego typu pracach. No wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wyszło. Ten bąk na mleczyku. No i napis nigdy nie trać nadziei, kto wie co przyniesie jutro. To jest Anemone, tekturka z kolekcji Przytulamy, też zeszłorocznej. I jest tak samo zrobiona jak ramka, czyli pokolorowana markerem i pociągnięta glossy. Tutaj wszędzie jest kompozycja powycinana właśnie z tej kolekcji Butterfly Meadow. To są kwiatki z różnych arkuszy. I kolejne moje kwiatki z foamiranu. Słuchajcie, ten mi się tutaj trochę tak zniekształcił, bo on był ładniejszy przedtem. Te zielone też są moje. Pręciki to są z tych, wiecie, z tych ryżyków takich, które można kupić i są one pocieniowane pastelami. No i motylki, oczywiście mech robotek i tutaj są takie kropeczki, wiecie, te enamel dotsy, dobrze mówię? I zawieszka, to jest taka sama wstążeczka Old Fashion Ribbons jak tam. Motyl ma jakieś 20 na 20 cm, baza pochodzi też z Craftuli. Bardzo fajnie mi się go ozdabiało i już sobie w następnej paczuszce takich dekorów wezmę więcej na pewno, bo myślę sobie, mam plan zrobić siostrze z okazji ślubu taki prezent. Niezwykłą kartkę, tylko właśnie taki dekor, taki na bazie na przykład serca. Myślę, że fajnie to będzie wyglądało. Co jeszcze? Aha, też są tutaj listki też właśnie z Flory, z Flora Book jedynki, z Mintaja. Tutaj dopasowałam. No i trochę sizalu. Tutaj te motyle widzicie wszędzie. Wiecie co, tak sobie pomyślałam, ten dekor Tak jak już mówiłam na początku, że w ogóle te kolory to chyba powstały z tęsknoty za taką kolorową normalnością i za wiosną, ale taką prawdziwą, nie tylko w kalendarzu, tylko w ogóle w naszym życiu. Mam nadzieję, że ona przyjdzie, taka prawdziwa. No i ten kolor zielony to kolor nadziei, motylki i ten pozytywne takie przesłanie. Ja sobie to powieszę i będę sobie spoglądać na to, jak czasami, wiecie, zwątpię. Ciekawa jestem strasznie, jak Wam się podoba. Oczywiście dekor możecie sobie w Craftuli kupić, również tą tekturkę. No i tak wyglądają te moje prace. Obie razem. Jeszcze, słuchajcie, z tej kolekcji zrobiłam bardzo fajną karteczkę schodkową dla mojej cioci Gabrysi na imieniny, ale niestety nie zdążyłam jej nagrać przed wysyłką, tylko mam zdjęcia. Podlinkuję Wam wpis na blogu, w którym możecie tę karteczkę zobaczyć i może uda mi się ogarnąć jakieś kilka zdjęć pod koniec tego filmiku, albo teraz na przykład, żeby się pokazywały, jak ja mówię. <laughs> Nie wiem, bo ja jestem początkująca w tej edycji filmów. Wczoraj poznałam Canvę dzięki dziewczynom, które mi doradziły właśnie i jestem zachwycona po prostu Canvą. Też będę miniaturki starała się robić fajniejsze, żeby Wam się fajnie oglądało te filmy. Bardzo będę chciała rozwijać właśnie kanał, tak jak już mówiłam. Jest to mój plan na ten rok i myślę, że powolutku mi się to udaje. Tymczasem już Wam tutaj nie zawracam dalej głowy moim gadaniem, bo ja czasami trochę za dużo gadam. <laughs> Ale koniecznie dajcie znać, jak Wam się podobają te prace, co myślicie o takich kolorowych pracach, czy więcej takich prac robić, czy jednak uderzyć dalej w vintage, chociaż ja będę wracać do vintage na pewno, bo już wiem, bo sobie na przykład w ostatnich zakupach w sklepiku Gosi wzięłam zdjęcia takie vintage, więc na pewno będę wracać. Mam też plan na serię filmików tutorialowych. Mam nadzieję, że mi się uda go zrealizować, ale to jest jeszcze niespodzianka. W każdym bądź razie będę wracać, ale myślę, że te kolory też zostaną już teraz ze mną. Że to już będzie się teraz tak bardziej na równi przeplatać. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i dajcie koniecznie znać, co myślicie o moich pracach. Koniecznie też dajcie kciuka w górę, to jest dla mnie bardzo ważne. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie kciuki w górę. Ostatnio jest kilka dziewczyn fantastycznych, które naprawdę przy każdym filmiku mi komentują. To jest Ewa, to jest Eni, kombinuje z papierami, Renia też ostatnio przy każdym filmiku mi chyba komentuje. Żeby kogoś nie pominąć, ja się trochę stresuję, wiecie, jak nagrywam i taką mam czasem pustkę w głowie, ale w każdym bądź razie wszystkim dziewczynom serdecznie dziękuję i w ogóle wszystkim, wszystkim, którzy zaglądają na mój kanał. Myślę, że nie zawiedziecie się, jeżeli zasubskrybujecie, bo naprawdę będę się starać, żeby w tym roku na tym kanale pojawiło się dużo fajnych rzeczy. Tymczasem do usłyszenia, pa pa!